Witam serdecznie wszystkie koziorożce. Dzisiaj zobaczymy czytanie na miesiąc kwiecień. Pamiętajcie, że to są karty ogólne, nie z każdym z Was rezonują, więc ja mam nadzieję, że to, znaczy dla większości jest to normalne, chociaż pojawiają się osoby, które mi tam nieustannie podpisują, że coś się nie zgadza. No, jest rzeczą niemożliwą, by każdy koziorożec, byk czy baran miał to samo życie. E, tak więc może zobaczcie sobie w ascendent, a może po prostu na ten miesiąc czy inny u kogoś innego bardziej się sprawdzi. Tak to jest. E, dziękuję też za lajki, za subskrypcje. Zapraszam do czytań prywatnych. Kontakt ze mną macie na kanale YouTube. I tak e, powracając do ogólnego się wydarzy do tego koziorożca. Ja myślę, że szczególnie panie tutaj będą e, takie zadowolone ze statusu, tak, z posiadania, ale to też może być, że będziecie goniły, drogie kobiety, za pieniądzem. No i to będzie taka najwyższa wartość, jakbyście się bały, że coś stracicie. Być może będziecie musiały coś zapłacić, bo to są sprawy urzędowe i dlatego jest ta pogoń e, za pieniądzem. Być może Wam po prostu e, tych pieniążków gdzieś tam będzie brakowało. W każdym bądź razie jakieś sprawy urzędowe, jakieś sprawy, które mogą dotyczyć Waszej rodziny, Waszych dzieci, które Was gdzieś do no zabolą poniekąd, mogą się niefortunnie skończyć. Może jakiś sąd, może coś takiego właśnie dotyczące e, spraw związanych z dzieckiem, e, może waszym, a może gdzieś tam z rodziny, czy, czy, czy jakimś innym po prostu e, dzieciątkiem. W każdym razie praca, praca, praca. Um, uważajcie, aby was ktoś nie zranił. Być może sami macie takie odczucie w życiu, że to życie nie jest tak, jakbyście chcieli. Możecie paradoksalnie, pomimo tego, że mamy wiosnę, to wy energetycznie gdzieś możecie spadać, jakby no, rozczarowanie życia, życiem, a tym wszystkim, co jest wokół was. Pamiętajcie, że to od was zależy, jak to życie wygląda, czy układa się szczęśliwie, czy też nie. Czasami jest tak, że macie dużo możliwości, w ogóle z nich nie korzystacie, a później jest, że no, no nie ma tego zadowolenia e, z życia i, i, i troszkę, tak jak mówiłam, łapiecie depresję, spadacie. Także tutaj też uważajcie na osoby trzecie, aby was ktoś nie zranił. Możecie się dowiedzieć, że nie wiem, wasz partner, partnerka gdzieś tam sobie boki robi, kogoś ma. Także taki miesiąc dosyć, dosyć trudny. Gdzieś tu karty wam doradzają, abyście zwrócili uwagę właśnie na osoby, z którymi współżyjecie, na osoby, z którymi jesteście w związkach, ale też na swoich znajomych, przyjaciół. Czy na pewno są to szczere osoby, czy na pewno są z wami dlatego, że was lubią, czy z zupełnie innych powodów. Single.
A powiem tak, dużo możecie wyjeżdżać, przemieszczać się lub ktoś, kto mm, jest taki wyjazdowy, być może mieszka za granicą, a gdzieś tam się Wam objawi w tym Waszym życiu. Tak jakby było powrót kogoś, powrót kogoś z Waszej przeszłości. Być może nie do końca jakiś związek Wam wyszedł kiedyś wcześniej i tu będziecie mieć drugą szansę na stworzenie stałej relacji. Także albo Wy będziecie, kochani, chcieli do kogoś wrócić z przeszłości, albo ktoś z przeszłości będzie chciał wrócić do Was. Niemniej jednak będzie ta szansa na poukładanie sobie życia. To też może być tak, że niekoniecznie byliście z tym kiedyś w związku, ale go czy ją znacie w jakiś sposób. No i tu się zacznie coś dziać. Pamiętajcie jednak, że jeśli to był kiedyś związek, czy jakaś relacja, wyciągnijcie wnioski, dlaczego to się nie udało, z jakich przyczyn, aby teraz nie zrobić sobie powtórki z rozrywki. Bo będzie możliwość związku jak najbardziej tak, no ale wiadomo, że to jest tylko możliwość, a dużo, dużo zależy od nas samych. Związki stałe. <clears throat> Tutaj też jakieś wyjazdy Was czekają, właśnie przemieszczanie się. Możecie myśleć o zmianie miejsca zamieszkania, e, może chcecie kupić coś, jakiś dom, mieszkanie e, lub po prostu wynająć coś innego, ale też możecie po prostu sobie gdzieś tam e, wyjechać, wakacje jakieś, jakieś miłe spędzanie czasu i będziecie się szykować w drogę. Ponadto bardziej tu widzę taki związek oparty na przyjaźni, na wspól-, wspólnocie, tego co macie, niż taki związek uczuciowy. No oczywiście, jeśli Wam taka relacja pasuje, to jak najbardziej tak, aczkolwiek tym osobom, którym są uczuciowe, brakuje uczuć, no to to raczej Was spełniać już nie spełnia. Może warto pomyśleć, aby tą sferę uczuciową sobie odbudować, czy też aby ona w ogóle powstała, jeśli jej nigdy nie było. Także wszystko w porządku, aczkolwiek te uczucia tu mogłyby być lepsze. Jesteście czasami, może jest tak, że jesteście razem, no bo, e, bo potrzebujecie kogoś do związku, nie chcecie być sami. E, no i to jest takie bycie ze sobą, ale nie ze względów uczuciowych, raczej ze względów materialnych, bytowych, jakby to nie nazwać, tak to właśnie tu się rysuje. E, finanse i praca. Mm, powiem tak, jakiś, no to znowu mam wyjazd, czyli możecie być na jakichś urlopach, e, gdzieś wyjeżdżać, uciekać od tej pracy, może potrzebujecie troszkę wytchnienia już, bo was gdzieś to zmęczyło. Mm, I tutaj mm, troszkę obawa, obawa o finanse, tak jakby wam miało czegoś zabraknąć, tak jakby, nie wiem, może wam pieniędzy, może ze względu na ten wyjazd, że tu wyda-, wydacie i nie wiecie, czy za dużo nie wydacie, troszkę was to finansowo może kosztować i jak to później jeszcze trzeba żyć, tak? Także z głową wydajcie, mm, wydawajcie pieniądze.
Yy, aczkolwiek jeśli chodzi o pracę, to takie trochę rozczarowanie tym wszystkim, może zmęczenie po prostu, może właśnie dobry moment to jest na to, aby sobie jakiś urlop tam e, poszukać, bo czas odpocząć, yy, taki w ogóle czas odpoczynku dla koziorożca. Osoby, które szukają pracy, no myślę, że mogą znajdować, ale nie to do końca, co by chciały, tak? Yy, Jakaś może być praca, ale nie tak, jakbyście chcieli. No to musicie zdecydować. Jeśli Was stać na to, aby sobie jeszcze na pracę nie pozwolić, to oczywiście, ale jeśli już finanse Wam się kończą, to dobrze by było wziąć po prostu cokolwiek, tak? E, karta rady, no to też jest karta takiej podpowiedzi, że możecie wyruszać w podróż, albo właśnie to, co powiedziałam, że trzeba by było pomyśleć, aby troszkę tego oddechu e, złapać i gdzieś, aby wrócić z całką nową energią i lepiej się Wam pracowało, w ogóle żyło, to no, ludzie potrzebują ucieczki od, od tego wszystkiego, co, co mają, bo to potem przytłacza. Ale też odetnijcie jakby to wszystko, pozamykajcie sobie przeszłość. Nie wracajcie do tej przeszłości, bo ja mam wrażenie, że ta przeszłość ma na Was też negatywne, negatywne działanie, więc niepotrzebnie drążycie w coś, czego już nie ma, czego zmienić nie możecie. Wydarzyło się, koniec, kropka i zostawcie to. Aniołeczki. Zasługujesz na miłość, jesteś kochaną osobą. No widzisz, jeśli jesteście w związkach, gdzie nie czujecie właśnie tej miłości, to jest tak jak powiedziałam, tutaj w tych relacjach stałych, to może warto tą miłość wzniecić. No każdy zasługuje na miłość, czy wasz partner, czy wy. Jeśli wam nie okazuje tej miłości, jeśli jej nie czujecie, to może warto jest o tym po prostu porozmawiać. Ja wam wszystkim dziękuję i życzę powodzenia.